Cześć kochani, tutaj Mari Mari. Dostałam jeszcze jedną przesyłkę od kogo to wy wiecie. W oddali słyszycie, jak dzieci humoru nie mają, ale wiadomo, święta idą, dzieci się pochorowały. No bo jakby inaczej. Szybko tylko przejdziemy do przesyłeczki. Ja bardzo serdecznie dziękuję za pamięć. Zaczniemy od kartki. O, patrzcie, jak ładnie trafiłam. Wesołych świąt życzy R. Mateusz. Patrzcie, jaki piękny obrazek. Z tyłu nic nie ma. Śliczne autko. Ja Ci dziękuję. Tobie też zdrowych i wesołych świąt. Mateusz dorzucił jeszcze krzyżówkę, magię świąt i słonika. Tu coś tajemniczego się kryje. A strach zajrzeć. O, jaki fajny Mikołajek. Powieszę sobie przy kluczykach. Dziękuję raz jeszcze. Zostawcie dla Mateusza coś miłego. Mam jeszcze fajną czekoladę piernikową. Takiego Grześka. O, tu, tu jeszcze zawieszkę Mikołaja. Także super. Tutaj świeczuszka. Pachnie malinowo. Tu mam lizaka. Tutaj cukiereczki. Dosłownie przyszło to przed chwilką. Przywiózł kurier. A w ogóle się paczki nie spodziewałam. Zaczniemy sobie od krzyżówki, bo ona najwięcej czasu zajmuje. K i F. A, zdrapałam A, dobra. T i H. To w ogóle Mateusz zawsze robi te fajne obrazki, jakby ktoś nie wiedział. Prawie na każdych kanałach, chyba w ogóle na wszystkich kanałach są. Jak tu nawet nic nie będzie, to się oczywiście nie przejmuj. Bo wiadomo, jakie są zdrapki. I przepraszam za to, że tak szybko, bardzo przepraszam. Coś zgubię, to znajdę, wiadomo. Za odgłosy w oddali przepraszam, no ale dzieci, jak to dzieci. R i C. Tu mamy R, nie mamy, bo nie było A. Dobra, widzicie, jak to się jest pomylić. N i U.
Sobie to oczywiście jeszcze na spokojnie sprawdzę, wy się nie przejmujcie. Z i E. Mateusz, ja Ci bardzo dziękuję, w ogóle się nie spodziewałam. Moja kartka do Ciebie dotarła z tego co wiem. M i G. Życzę Ci zdrowych i wesołych świąt. Tak jak Wam wszystkim. Y i I. Y oraz I. Chwila. Ci mnie wołały, ale jestem chyba. Tutaj nie ma, ale sprawdźmy po kontrolnych. Tu jest T i S, także pusto, ale nie przejmuj się oczywiście. I przepraszam, że zaczęłam od najdroższej zdrapki, ale była najdłuższa, to dlatego. Ci dziękuję za tyle dobroci. W ogóle się nie spodziewałam. Zostawcie dla Mateusza, jak już mówiłam, coś miłego w komentarzu. Jeszcze mamy magię świąt. Dzisiaj Wigilia, więc wszyscy się pewnie śpieszą, bo wiadomo jak jest. Przepraszam za pośpiech. Tym razem to moje dzieci. Zdrapeczki są, z tego co widzę, to puste, ale tyle fajnych rzeczy i ten fajowy Mikołajek. Jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Pa!